Witam wszystkich bardzo serdecznie. Tarocistka Fortuna kłania się. Dzisiaj, moi drodzy, karty cygańskie. Twoja przyszłość w ciągu najbliższych 7 dni. Także zaczynamy. Oczywiście, moi drodzy, tutaj sobie kartę kobiety położymy. Postawimy raczej. No i zaczynamy pomału czytanie na kolejny tydzień. Oczywiście to jest, moi drodzy, czytanie ponadczasowe. Także kiedy otworzycie ten filmik, kiedy otworzycie i jeśli traficie na ten kanał, to będzie rezonowało. Także czytanie ponadczasowe. Zaczynamy, moi drodzy, co dla Ciebie w tym tygodniu, co dla Twojego domu, o czym nie wiesz, czego się nie spodziewasz, co być musi i co Cię czeka. No i oczywiście tutaj, kogo kładziesz sobie na sercu. Dobrze, zaczynamy rozkład za chwileczkę. Do wyczerpania zapasu talii, moi drodzy, zobaczymy, co karty nam tutaj powiedzą na 7 dni. Jedna karta zostaje, moi drodzy. Karta, która została, rzutuje też na cały ten rozkład, moi kochani. Tutaj jest słabsza energetyka, należy zająć się zdrowiem przez ten tydzień. Możliwe, że będzie jakieś osłabienie energii, ale też, moi drodzy, dla tej kobiety możliwe, że będą jakieś, moi drodzy, treningi, czy też zmiana diety, czy też będzie uprawiała intensywnie tutaj jakiś sport i to ją też może osłabić. Także, kochani, tutaj jest ta energia troszeczkę słabsza w tym tygodniu, na to trzeba zwrócić uwagę. Dobrze, moi drodzy, zaczynamy od pierwszej kubki. Co dla Ciebie? Tutaj też pamiętajmy, że może być przeciążenie pracą zawodową, obowiązkami domowymi i może być przeciążenie. Co dla Ciebie przez ten tydzień? Na pewno jakieś wiadomości, moi drodzy, związane z młodym człowiekiem albo nowe wiadomości tutaj od starszego mężczyzny, który może być wdowcem, rozwiedzionym mężczyzną, może być oczywiście starszy, no na pewno plus 65 lat.
Możliwe, że tu są wiadomości o pieniądzach. No i oczywiście, moi kochani, tutaj dla Ciebie czeka Cię w przeciągu 7 dni wizyta do kobiety. Z kobietą będziesz rozmawiała też, moi drodzy, na tematy między innymi finansowe. Także tutaj koło tej kobiety pokazuje się druga kobieta i też jakieś rozliczenia finansowe, coś w tym rodzaju, moi drodzy. Oczywiście dla Ciebie bezpiecznie, dużo jest w tym wszystkim jakiejś takiej duchowości, ochrony, którą masz. Możesz oczywiście się rozwijać, dokształcać w tym tygodniu, bo to jest dla Ciebie. Też długie rozmowy z kimś młodym, ale też, moi drodzy, tutaj rozmowy ze starszym mężczyzną. Także ogólnie jest tutaj dużo dobrych rzeczy, pozytywnych informacji. Co dla Twojego domu? No właśnie, i pokazał nam się dom, moi drodzy. Na pewno bezpieczeństwo i ochrona, ale też karty mówią, uważaj na wydatki, uważaj na to, co kupujesz do domu przez te 7 dni. Uważaj, gdzie inwestujesz swoje pieniądze, czy nie za dużo wydajesz, bo mogą być straty. Oczywiście tutaj może być ktoś, kto przyjdzie do domu, będzie chciał pożyczyć sumę pieniędzy, też może być taka szansa. Jest podróż dla domu, jakaś zmiana, moi drodzy, w sprawach urzędowych, to są rozmaite pisma, to może przyjść do domu właśnie jakieś pismo i też niekoniecznie tutaj musimy być z tego powodu bardzo szczęśliwi, ale to nie będzie, moi drodzy, dosyć zła wiadomość, tylko to będzie wiadomość o tym, że na przykład coś trzeba uregulować, tak? Coś trzeba zapłacić, jakieś rachunki mogą przyjść, przyziemnie powiem Wam. Może sprawy jakieś zaległe, które już myśleliśmy, że no jakoś nam umknęło coś, być może jakaś sprawa z opłatami. Także tu jest dla tej kobiety w domu raczej strata finansowa, wydatki, moi drodzy, sprawy urzędowe, no i oczywiście no coś trzeba uregulować i tu nie będzie ta pani z tego powodu zbytnio szczęśliwa, że no niestety jakieś tam pismo przyszło, jakaś wiadomość z urzędu.
Także tutaj, moi kochani, no pilnujmy się, pilnujmy swoich opłat, też mogę tak powiedzieć. O czym nie wiesz przez te 7 dni? Tu, moi kochani, nie wiemy, że jest, moi drodzy, tutaj rozstrzygnięcie sprawy wysokiej rangi urzędowej, sądowej i z tego tytułu to może być i dla mężczyzny, i dla kobiety starszej, rodzinnej, domowej. Rozstrzygnięcie jakiejś sprawy może to się wiązać z dużymi finansami, bądź też, moi drodzy, z jakąś taką zmianą, z podróżą. Także o tym nie wiesz, że tu szykują się dla kobiety i dla mężczyzny. To są osoby właśnie rodzinne, dla nich szykuje się rozwiązanie z wysokiej instytucji, z sądu, tak? I z tego tytułu będą pieniądze, będzie zadowolenie, też może być podróż na jakąś sprawę urzędową, sądową. O tym nie wiesz, że to jest właśnie w tym siedmiu, zawarte w tych 7 dniach. Moi drodzy, czego się nie spodziewasz w tych 7 dniach? Czego się nie spodziewasz? Kochani, no tutaj się nie spodziewasz, możesz otrzymać jakąś wiadomość, zaproszenie. Wiadomość, że ktoś postanowił wstąpić w związek małżeński, że ktoś się zakochał, tak? Też, moi drodzy, nie spodziewasz się tutaj możliwe, że jakiejś takiej ceremonii, może rocznicy ślubu, coś w tym rodzaju. No i oczywiście tutaj takiej troszeczkę, moi drodzy, zazdrości ze strony przyjaciół, wrogości, bo może być. To są przyjaciele, którzy są troszeczkę wrogo nastawieni, możliwe, że są zazdrośni o Twoją miłość, ale też tutaj nie spodziewasz się prezentu, jaki otrzymasz. To może być prezent rocznicowy, urodzinowy, ślubny, ale tutaj wiadomość o małżeństwie, o rocznicy, o zawieraniu związku, bądź nawet o zaręczynach. Jakieś takie wiadomości przyjdą do Ciebie, tego się nie spodziewasz. Też tutaj co być musi w tym tygodniu? Na pewno dużo dobrych spraw w uczuciach. No, to być musi.
Duża taka dawka powodzenia, szczęścia w miłości, w uczuciach i też możesz się spodziewać listu miłosnego, wyznania, prezentu, ale także tutaj jest stałość w uczuciach i takie właśnie spełnienie i patrzenie w stronę miłości. To być musi. Musi być powodzenie i mogą z tym też wiązać się spore jakieś prezenty bądź bardzo dobre finanse. Także tutaj możesz się dowiedzieć o tym, że ktoś kocha Cię, że ktoś z Twoich bliskich również, bardzo bliskiej rodzinie jest bardzo zakochany i także tutaj też to może być taką właśnie sprawą uczuciową, która musi być. Także bardzo pięknie. Co Cię czeka w niedalekiej przyszłości? No tutaj masz, kochana, nadzieję na duże zmiany, ale też uważaj, bo te zmiany wiążą się tutaj z, moi drodzy, z zazdrością. W niedalekiej przyszłości tych 7 dni może być, moi drodzy, duża zazdrość. Też tutaj właśnie wychodził taki wróg przy miłości, wychodził ktoś zazdrosny i też możemy się dowiedzieć o tym, że ktoś na przykład też z Twoich znajomych jest niewierny, tak? Z Twojej rodziny ktoś może się rozwodzić. Tutaj duże zmiany mogą być, moi drodzy, też w sprawach uczuciowych, ale nie Twoich, tylko Twoich bliskich, tak? Jest tu ktoś bardzo, bardzo zazdrosny, jest tu ktoś fałszywy i możesz dowiedzieć się o tych sprawach, o rozstaniu osób takich bliskich. No i oczywiście, moi drodzy, tutaj co sobie kładziesz na sercu? Co Ci leży na sercu? Na pewno zaangażowanie, miłość, tak? Druga sprawa przy tej miłości jakieś nieporozumienia. To też może Ci dokuczać i męczyć Cię. I tutaj są podwójne nieporozumienia i Ty oczekujesz takiego, moi drodzy, możliwe, że obawiasz się tego, obawiasz się tych właśnie złości, nieporozumień. Chciałabyś, aby ta miłość tutaj trwała. No i oczywiście na sercu leży Ci taka obawa o możliwe, że o Twoich bliskich, o Twoją miłość, o Twój dom, który boisz się coś stracić, tak? Boisz się jakiejś pomyłki uczuciowej, boisz się przysłowiowego złodzieja. Także to Ci leży na sercu, żeby było Uczciwie, żeby było, bo ty na to, ty oczekujesz po prostu zmian, tak? Żeby były te zmiany dobre, tak? Na sercu ci leży właśnie twoje zaangażowanie, miłość, aby to wszystko szło dobrze, tak? W uczuciach. Boisz się nieporozumień i boisz się oczywiście jakichś strat materialnych, no i oczywiście uczuciowych, tak? Oczekujesz, że ta sprawa może, która męczyła Cię do tej pory, były jakieś nieporozumienia, że to się szybko zakończy. Także, moi drodzy, tutaj jest taki krótki rozkład na 7 dni z kart cygańskich. Uważajcie w tym tygodniu, moi drodzy słuchający, na energię, bo energetyka jest rzeczywiście tutaj osłabiona, ale tutaj jest, moi drodzy, dużo obaw, może nawet bezpodstawnych na te 7 dni, ale jest dużo dobrych informacji dla tej kobiety, dużo szczęścia, dużo uczucia i oczywiście, moi drodzy, są pozytywne niespodzianki, o których powiedziałam. Są wizyty, są prezenty, szykują się nieoczekiwane jakieś dobre wiadomości od osób z rodziny starszej kobiety, mężczyzny i też, moi drodzy, jest tutaj jakaś wiadomość czy list w drodze na te 7 dni. Dobrze, kochani, ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam, zostawiam Was z tym czytaniem. To jest oczywiście czytanie ogólne dla wszystkich. Jak Wy, moi kochani, się odnajdujecie w tym czytaniu? Są komentarze, że jak najbardziej się odnajdujecie, ale pamiętajcie o tym, jeśli trafiliście na ten kanał i jesteście tutaj ze mną, na pewno tutaj przyjmujcie pozytywne sprawy, a jakieś, moi drodzy, obawy nawet, ograniczenia, niezbyt miłe sytuacje omijajcie, w ogóle tego nie bierzcie do siebie. Ja Wam życzę dużo szczęścia, miłości, spełnienia na nadchodzący weekend. Pozdrawiam, kochani, bardzo serdecznie. No i życzę miłego oglądania. Do usłyszenia.